Piękna bania.
Został jeden wróg.
Wróg w strefie odrodzenia obrony.
AC Milan gra.
Klacz!
Dzięki, kuźwa. Fajna broń tam leży.
Spike leży na A.
Hu, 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 hu.
Atakujący wygrywają.
Czas na shake proteinowy. Rozpiera mnie duma.
Przeładowuję.
Od tyłu, kurwy syny. Dobra, mam cię. Jest, mam cię, kuźwa. Mam cię, kuźwa.
Jeszcze nie gotowe. O to chodzi.
Zostało 30 sekund. Został jeden wróg.
Bania.
Przeładowuję. Nie uciekniecie. Przeładowuję. Przeładowuję.
Elegancko. Bania, trzecia pod rząd, kuźwa.
Przeładowuję.